W przestrzennych ulicach, wśród modnych przestrzeni są ludzie wciąż smutni i wciąż zapędzeni, by zdążyć przejechać na światłach ulicę, lecz sami bez światła, co zdobi gdzieś lice.
A co za ulicą, nie wiedzą już wcale, bo nikt nie powiedział na żadnym kanale. I uczą wciąż dzieci, że wolność jest droga, lecz wciąż w przywiązaniach dalecy od Boga.
I wciąż zniewoleni i pełni goryczy, tak pędzą przed siebie pod horyzont zniczy.
A przecież nad nimi, tuż nad horyzontem, jest droga ku niebu, w sumieniu początek. Tam wolność prawdziwa, tam szczęście ich czeka, a wjazd na tę drogę
Z miłością nie zwlekać.